Gmail, arkusze i cały dysk Google to potężne narzędzia, które warto uwzględnić w swoich automatyzacjach. Dlatego w tym filmie pokażę Ci, jak zintegrować usługi Google z najpopularniejszymi aplikacjami do tworzenia automatyzacji, czyli Make oraz n8n. Zacznijmy od n8n. Klikamy tutaj plusik i dodajemy arkusze Google albo na przykład Google Drive. Ja wpiszę tutaj Drive. Wybieramy dysk Google i teraz generalnie możemy skorzystać z obojętnie której opcji, bo chcemy po prostu stworzyć połączenie, więc niech będzie to ta pierwsza z brzegu. Teraz tworzymy nowe połączenie, więc klikamy tutaj. Nazwijmy sobie je jakoś tutaj na start, na przykład swoją nazwą konta, które właśnie tutaj integrujesz. Ja zrobię test, bo będzie to tylko i wyłącznie testowe konto. Dobra, teraz zjeżdżamy tutaj niżej i musimy uzupełnić ważne pola, czyli Client ID oraz Client Secret. Te hasła zdobędziesz, wchodząc na stronę console.cloud.google.com. Spokojnie, ten oraz wszystkie inne niezbędne linki znajdziesz oczywiście w opisie. Tworzymy tutaj nowy projekt, klikamy więc tutaj i stwórzmy nowy projekt. Nazwijmy sobie go jakoś, powiedzmy testowy YouTube i robimy utwórz. Tutaj do góry możesz się przełączać między projektami. Teraz wybieramy z lewego bocznego menu dane logowania i musimy stworzyć nowe. Jednak zanim uzyskamy nowe dane logowania, musimy uzupełnić pewne formalności. Przejdźmy więc tutaj do tej zakładki i klikamy rozpocznij. Nazywamy sobie aplikację, również zrobimy testowa. Adres e-mail dla użytkowników potrzebujących pomocy to również musisz uzupełnić. Następnie wybieramy tutaj z zewnątrz i przechodzimy znowu dalej. Dane kontaktowe, podaj tutaj swojego maila. Ja podaję oczywiście kontakt@jangulczynski.pl. Przechodzimy dalej. No i zatwierdzamy. Pozostało nam już tylko kliknąć tutaj utwórz. Za kilka sekund nasza usługa będzie gotowa. Teraz ze względu na to, że nasza aplikacja nie będzie publicznie dostępna, będzie tylko naszą prywatną aplikacją, możemy tutaj dodać użytkowników testowych. Przejdźmy więc tutaj do odbiorców. Zjeżdżamy tutaj na dół strony i dodajemy użytkowników testowych. Tutaj mamy pewien limit do 100 użytkowników, ale myślę, że spokojnie możesz do jednego projektu dodać wszystkie swoje konta Google, które masz. Podaj tutaj tylko adres e-mail, Gmail, do usług, które chcesz zintegrować. Gmaila, dysku Google i tak dalej. No i robimy zapisz. Teraz moglibyśmy już uzyskać nasze klucze do połączenia się z kontem Google, jednak nie mielibyśmy dostępu do żadnej usługi. Dlatego bardzo ważny element to wyszukanie usług, do których chcemy mieć dostęp. Klikamy więc tutaj na samej górze w to wielkie okno, no i wpisujemy to, do czego chcemy uzyskać dostęp. Na przykład wpiszmy tutaj Drive. Czekamy, aż się załaduje i wybieramy pierwszą opcję. Teraz po załadowaniu będziemy mogli aktywować właśnie dostęp poprzez API do dysku Google. Klikamy tutaj włącz. Czekamy kilka sekund, aż się aktywuje.
Ok, gotowe. To samo zróbmy z arkuszami Google. Wpiszmy tutaj Sheets. Aktywujemy dokładnie tak samo, tylko i wyłącznie klikając w ten przycisk. W ten sam sposób możesz aktywować inne usługi Google, które będą dostępne za pomocą tych kluczy właśnie API, na przykład Gmail. Przejdźmy teraz do połączenia tych kont. Robimy więc tutaj wstecz, aby mieć dostęp do danych logowania. Wybieramy tą zakładkę, no i tworzymy nowe połączenie. Klikamy tutaj utwórz. Wybieramy tą drugą opcję, a następnie musimy zaznaczyć typ aplikacji. Wybieramy aplikacja internetowa. Następnie musimy sobie ją jakoś nazwać. Ja ją nazwę tutaj n8n, bo od tego połączenia zaczniemy. Zjeżdżamy na dół i teraz kolejny bardzo ważny element, bo jeśli nie dodasz tutaj odpowiedniego adresu, to całe połączenie się nie uda. Tak więc klikamy tutaj dodaj URL i wracamy na stronę n8n. Tutaj na samej górze mamy podany link, który musi być podany jako link do przekierowania. Jest naprawdę bardzo proste. Klikamy sobie więc tutaj w to, aby go skopiować. No i wracamy na platformę Google. Wklejamy ten link i tworzymy nowe połączenie. W tym momencie mamy już widoczny nasz identyfikator klienta i niżej mamy nasze sekretne hasło. Kliknijmy więc tutaj w tą ikonkę kopiowania i przejdźmy do n8n, wprowadźmy dane ID i tak samo skopiujmy tutaj nasze sekretne hasło, wklejmy je tutaj niżej jako client secret. Dobra, jest gotowe. Teraz możemy sprawdzić połączenie. Klikamy więc Save. Jeśli wszystko jest OK, to tutaj wyskoczy nam teraz przycisk, abyśmy mogli się połączyć przez nasze konto Google. Więc klikamy w to okienko i teraz wyskoczy nam okno, w którym musimy wybrać konto Google. Pamiętaj, wybierz koniecznie to konto, które wcześniej dodałeś jako testowe, to, które ma uprawnienia do korzystania z naszej aplikacji. Wyskoczy tutaj powiadomienie, że aplikacja nie jest zweryfikowana przez Google i tak dalej, żeby sprawdzić, czy na pewno wiesz, co robisz. Po prostu wyraź tutaj na to zgodę, wszystko jest bezpieczne. Zatwierdzamy to, na co się tutaj akurat zgadzamy, czyli w tym przypadku będzie to dysk Google. Klikamy dalej i mamy sukces. Udało się połączyć. Powinieneś również tutaj zobaczyć komunikat o sukcesie. Tych samych kluczy możesz użyć do podłączenia wielu innych usług. Na przykład dodajmy tutaj kolejny węzeł, niech to będą właśnie na przykład arkusze Google, więc wyszukajmy Sheets, wybieramy tą opcję. Obojętnie, który węzeł. Tak jak widzisz, nie ma tutaj na liście połączenia, które przed chwilą utworzyliśmy, więc musisz tak samo stworzyć tutaj nowe, ale proces wygląda dokładnie tak samo. Wklejamy po prostu tylko client ID i client secret. Następnie zatwierdzamy połączenie i gotowe. Ok, teraz czas na połączenie Make z usługami Google, czyli dyskiem Google w naszym przypadku. Szukamy więc tutaj połączenia z dyskiem Google. Wpiszmy tutaj właśnie też Drive.
I mamy Google Drive. Wybieramy obojętnie którą opcję, bo chcemy tutaj tylko i wyłącznie ustawić połączenie. Klikamy w Add, aby dodać nowe i w przypadku Make domyślnie od razu wyskakuje nam tutaj ikonka, że możemy się połączyć z dyskiem Google. Jednak w większości przypadków to nie zadziała. Tak więc musimy kliknąć tutaj w pokaż opcje zaawansowane. Ta opcja się tutaj tak trochę skrywa i teraz będziemy mieli te same pola, które są widoczne w n8n, czyli mamy client ID oraz client secret. Jednak bardzo ważne, trzeba podać inny adres URL do przekierowania, aby połączenie z Make zadziałało. Tak więc wracamy tutaj na stronę Google Console i stwórzmy nowe połączenie. Wybieramy dokładnie tak samo tą drugą opcję, typ aplikacji bez zmian, aplikacja internetowa, nazwijmy sobie ją właśnie Make i zjeżdżamy na sam dół. Wklejamy adres URL, klikamy dodaj URL i wklejamy tutaj adres. Możesz go przepisać z ekranu albo zerknij w opis, oczywiście tam również go znajdziesz. No i klikamy utwórz. Po kilku sekundach uzyskamy nasze hasła dostępowe. Tak samo kopiujemy client ID, wracamy na stronę Make, wklejamy client ID i kopiujemy nasze sekretne hasło i wklejamy oczywiście tutaj niżej w pole. Pamiętaj jeszcze jakoś oczywiście nazwać sobie to połączenie. I klikamy tutaj w ikonkę, aby się zintegrować. Znowu wyskoczy nam okno, w którym musimy wybrać odpowiednie konto. Zatwierdzamy, potwierdzamy, przechodzimy dalej i gotowe. Aha, i podstawy zarówno Make, jak i n8n znajdziesz oczywiście u mnie na kanale. Warto je poznać, bo dzięki automatyzacjom możesz z łatwością zaoszczędzić kilka godzin tygodniowo. Szanuj swój czas, korzystaj z AI i obserwuj profil. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!